Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Mroczny 1313. Znajdujemy się po raz kolejny na serwerze Verteza na Igrzyskach Śmierci. IP podam Wam oczywiście w opisie. I no, zaraz zaczynamy. Jesteśmy w tej chwili na arenie numer 8. Prosiłbym Was o wchodzenie na ten serwer, ponieważ jest on no, dość mało znany i mało osób na nim gra, więc no, areny na pewno będziecie mieć wolne. No, miło byłoby, jakby ktoś wszedł. Serio. Poza tym gry przez to są bardzo nudne i krótkie, jak nikogo nie ma. Na przykład gramy sobie teraz we dwie osoby. Widzicie, nikogo więcej na serwerze nie ma. A gdzieś mi on uciekł i dobrze, będzie ciekawsza gra. No, a ja mam lagi. Więc niedługo do... Więc no, idziemy teraz tędy sobie. Nie wiem, może rybkę sobie zjemy, taką dobrą rybcie. O, w tą stronę na pewno będą skrzynki. No właśnie, o. Te skrzynki nigdy nie widziałem jeszcze. O, ale dobra skrzynka. Będziemy mieć teraz żelazne spodnie, patrzcie. Jest, żelazne spodnie. I skrzynka kolejna. No, mamy dzisiaj troszkę farta do tych skrzynek. O, jeszcze lepszy napierśnik, ale super, jesteśmy koksami. Wygramy. Powiem wam tyle, wygramy. Wiecie, może nawet będą dwie areny, zależy ile to zajmie. No co to? Dobra, zejdziemy. Hank, coś tam. Dobra. To było w takim razie ukryte przejście do tego, ale już dobra. A ja tam nie będę wchodził, bo tutaj jest więcej skrzynek. Tutaj mamy domek. Wow. Tutaj jest skrzynka, wiem, bo z kolegą raz grałem na takim, no, skopiowanej mapie. O, żelazny miecz. Farcik. Dwa żelazne miecze. I co słyszymy zombiaka. A bajku, to teraz może tutaj pójdziemy. O, tu nic nie ma, szkoda. Duży dom, a nic nie ma. Dziwne. Ale dobra, idziemy dalej, bo... No, tu szukamy skrzynkę. O, zombiak, cześć zombiaku. Nie chciałem cię tu, ale dobra. Chciałbym jakieś te lepsze buty albo hełm. Tak, dokładnie. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. To jest jedna skrzynka i o tym wiem dobrze.
Naprawdę przydałoby się, żeby więcej osób na tym SG grało, bo no... Trochę, no może was mogą was nawet nudzić te odcinki, ale to głównie dlatego, że tak mało osób wchodzi na ten serwer. Po prostu kupujcie sobie premium i wbijajcie, na serio. Nie tylko ja bym był szczęśliwszy, ale może także vertez, haha. W końcu to jego serwer, co nie? A jak na serwerze gra dużo osób, no to wiadomo, ale mi się cieszy. A czemu nie? Już chyba mówiłem wam, czemu nie ma bitwy na serwie. Bo tam ktoś serwer rozwalił, tworzymy nowy. Będzie publiczny, tym razem będziecie mogli do niego wchodzić. IP podam wam innym razem, jak już będzie skończony. No, będzie szansa, że będziecie mogli ze mną nagrać, on jest szkielet tutaj. Więc mam nadzieję, że skusicie się na takie coś, lag. Ile tu szkieletów jest? Wow, jest żelazne budki. Teraz jesteśmy koksami jeszcze większymi. Jestem koksem. Ojej, wyrzuciłem chyba swój miecz, a nie, zmieniłem po prostu fabkę, dobra. Ej, ja nie chcę to. No, pozmieniamy sobie na nowszy model czapeczki. O, drugie piętro jest? Nie widziałem. Już tak często nie gram. Haha. Wow, lag, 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 spokojnie. Minecraft, proszę, nie crashuj się tym razem. Bo cały czas, ostatnio mi się cały czas Minecraft crashował, jeśli chcecie, drodzy kochani widzowie, jeśli chcecie wiedzieć. To naprawdę troszkę wnerwiające, bo niedawno grałem z kolegą w innym SG. Mieliśmy ogromne szanse wygrać i otarł deathmatch. I no, crash tradycyjnie, co nie. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Gdzie jesteś, mój kolego kochany? O, siema. Damy mu jakiś miecz. Masz, no weź sobie ten miecz. Żeby była ciekawsza bitwa. No, fight! Walczymy. Wygram. Wygrałem, wygrałem. No, to żegnam z wami, dzięki, cześć i na razie. To był taki króciutki odcinek. Pa, pa. Chciałbym tylko jeszcze raz poprosić, żebyście kupowali sobie premium i wchodzili na ten serwer, bo odcinki po prostu będą ciekawsze. Cześć.